Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiejszy film powstaje w odpowiedzi na pytanie jednej pani, która obserwuje mój kanał, a mianowicie zadała ona pytanie, czy do ukorzeniania trzmieliny używam ukorzeniacza. W tamtym filmie rzeczywiście używałem jeszcze takiego kupionego ukorzeniacza, ale od pewnego czasu ukorzeniacz robię sobie sam. Jest to banalnie prosty sposób wykonania, praktycznie bezkosztowy. Jedyne, co nas to kosztuje, to pójść kawałek <clears throat> albo na działkę, albo po prostu się przejść po parku i zerwać parę takich oto gałązek wierzby wijącej. Wierzby, może być to taka wierzba wijąca, może być to, mogą być to bazie. Ogólnie jest tak, że każde drzewo z rodziny wierzbowatych ma w swoim składzie takie enzymy, które po prostu bardzo szybko pozwalają się każdej roślinie ukorzenić. I przykładowo taką młodą gałązkę, jakbyśmy teraz włożyli w jakiekolwiek podłoże, nawet w piach, to ona za miesiąc będzie już ukorzeniona i będzie sobie rosła jako piękne drzewko małe. <clears throat> I my właśnie tą właściwość tych gałązek sobie wykorzystamy. Co musimy zrobić? Po pierwsze, z takich oto gałęzi pociąć razem z liśćmi, no mniej więcej na takie 5-centymetrowej długości gałązki razem z liśćmi i wrzucić je do słoika. Wiadomo, im potniemy to drobniej, tym szybciej po prostu cały proces będzie zachodził. Dlatego ja też może i potnę od razu na 3 cm. Sobie parę takich porobię i zaraz do Was wracam. <clears throat> I mam nacięte pół słoiczka. Jest to słoik 0,9. Jeśli byśmy to zgnietli, no to by wyszło tak z 1/3 jego objętości wierzby. I teraz zalewamy to wodą do pełna. O, no może nawet troszkę za dużo, ale to nic nie szkodzi.
Tak, za dużo. Od razu się ogórki podleją kolejne. O, teraz jest dobra ilość wody. Tu jest akurat po tym przezroczynie. I zakręcamy. Taki oto wywar zostawiamy na około 2 tygodnie. Tak więc jeśli chcecie sobie ukorzeniać przy pomocy właśnie takiego wywaru z wierzby, musicie zaplanować odpowiednio wcześnie. Możecie zrobić to teraz, ponieważ te gałązki są młode, mają bardzo dużo soku, w liściach jest bardzo dużo soku. W ogóle tych enzymów, które pozwalają wierzbie się tak szybko ukorzeniać, jest bardzo duża ilość w tym momencie. Taką oto miksturę odstawiamy. Ja zalałem ją zimną wodą. Ja to zostawię na 2 tygodnie. Gdybyście zalali gorącą, chociaż ja gorącą chyba nie robiłem, ale bynajmniej nie przypominam sobie, gorącą można skrócić ten czas do 3-4 dni. Niemniej jednak, jeśli tak zostawimy, te wszystkie soki z liści, z tych łodyżek puszczą wodę i będą po prostu w tym całym naszym wywarze, że tak powiem, krążyć. Następnie w taki oto wyciąg z wierzby wkładamy nasze przyszłe sadzonki. Może to być różne, może to być hortensja, może to być bukszpan, może to być ojej, co jeszcze? Hortensja, bukszpan, no cokolwiek kto chce, co ukorzenić. Nawet może być to róża. Nie polecam w taki wywar wkładać wilków z pomidorów, z innych warzyw, z ogórka, ponieważ ten na wywar może być za mocny <clears throat> i może zniszczyć. Poza tym wilki pomidora i ogórka bez problemu ukorzeniają się we wodzie zwykłej. Tak więc, zresztą możecie to zobaczyć również na filmach z zeszłego roku, jak ukorzeniałem wilki i sadziłem wtedy pomidory. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to zapraszam do subskrypcji, do polajkowania, do skomentowania i zapraszam do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.